Mamy łączenie z Ewą Pajor prosto z Barcelony. I czy możemy się połączyć? Dzień dobry!
Witamy serdecznie.
Dzień dobry. Witam.
Dzień dobry, Ewo. Jaka pogoda w Barcelonie przede wszystkim? Czy jest ładnie, ciepło i czy zdążyłaś się już zaklimatyzować?
Tak, pogoda jest bardzo ładna, świeci, świeci słońce, dlatego no, wstaje się bardzo, bardzo dobrze. Czy się zdążyłam zaklimatyzować? Oczywiście, oczywiście, że tak. Pogoda temu sprzyja i jest, jest bardzo fajnie.
A chodzi mi o klimatyzację taką bardziej względem tego, co się dzieje w mieście. E, powiedz mi, no ty pochodzisz z Pęgowa, czyli z miejscowości, która nie ma zbyt wielu mieszkańców, prawda? Ile tam jest osób? czterdzieści gdzieś mniej więcej?
No, powiedzmy, że e, około siedemdziesięciu, siedemdziesięciu mieszkańców. E, Barcelona oczywiście to jest no, dużo większe miasto, ale ja też nie mieszkam gdzieś w centrum, tylko gdzieś na uboczu, blisko centrum treningowego, dlatego ten, ten cały jakby tam, to całe zamieszanie, które dzieje się w mieście, to, to mnie jakby nie dotyka. Oczywiście jeżeli chcę coś zwiedzić, to, to jadę, bo mam blisko, ale gdzieś tam e, mieszkam na, na uboczu i w spokojnej dzielnicy.
A spotkałaś może już gdzieś na ulicach Wojciecha Szczęsnego?
<laughs> Tak, to jest teraz temat, temat gorący. Mam nadzieję, że już niedługo spotkam go w centrum treningowego, treningowym Barcelony.
No tak, musi tylko przejść badania medyczne, które chyba ma dzisiaj, tak mi się wydaje. Tak, dzisiaj ma, nie? Tak, tak.
Tak, dzisiaj, dzisiaj.
E, dobrze, a wracając do samego klubu, powiedz mi, komu kibicowałaś kiedyś? Kto był twoim wyborem w El Clasico?
El Clasico?
Czy nie możesz mówić? <laughs>
Nie, ja, ja się wzorowałam na Cristiano Ronaldo, przez to, że on gdzieś tam przeszedł swoją karierę w Realu Madryt. No to oczywiście gdzieś ja zawsze szłam jakby razem z Ronaldo. Gdy był w Manchesterze, to oczywiście oglądałam dużo meczów Manchesteru. Gdy, gdy grał w, w Realu Madryt bardzo długo, to oglądałam mecze Realu, później w Juventusie i ja po prostu wzoruję się na Ronaldo i, i po prostu śledziłam jego karierę.
W swoim debiucie strzeliłaś dwa gole dla Barcelony. Jakie to było uczucie?
Niesamowite strzelić te dwie pierwsze oficjalne bramki dla, dla, dla Barcelony to było coś, coś niesamowitego w pierwszym meczu i, i patrzę teraz do przodu. Mamy kolejne mecze, zwycięstwa, zwycięstwa są najważniejsze.
A ty, a nie miałaś tak troszeczkę właśnie przed tym debiutem, że czułaś dużą presję ze względu na to, że musisz strzelić jakąś bramkę, że musisz coś komuś udowodnić, przez co mogłaś się, nie wiem, bardziej stresować całym tym debiutem?
Nie, wyszłam spokojnie, spokojna na mecz z dziewczynami, które, które bardzo mi pomagają każdego dnia, abym dobrze czuła się tutaj w klubie i trenerzy, także żadnego, oczywiście lekki taki takie poddenerwowanie, stres, ale to oczywiście stres taki pozytywny, że, że w końcu zaczynamy, zaczynamy tą ligę i, i zaczynamy walkę o mistrzostwo Hiszpanii.
Masz swoje, grałeś w Wolfsburgu i zdobyliście dziewięć pucharów Niemiec, Niemiec, pięć tytułów mistrza i trzy razy byłyście w finale Ligi Mistrzyń i przegraliście w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z Barcą właśnie dwa do trzech. Czy teraz twoim właśnie celem głównym jest wygranie Ligi Mistrzyń?
Na pewno jestem w takim klubie, gdzie klub walczy o wszystkie możliwe trofea i na pewno też będziemy w tym roku walczyć o, o Ligę Mistrzyń. Ten klub wygrał trzy razy z rzędu, dlatego yy, oczywiście marzę o tym, aby, aby zdobyć Ligę Mistrzyń, ale ten sezon będzie bardzo długi i yy, chcę się skupiać na tym, aby z meczu na mecz patrzeć i, i wygrywać mecze tutaj w Barcelonie.
Właśnie, Barcelona to jest... Ja mam takie wrażenie, no nie jestem ani piłkarzem, ani piłkarką, ani nigdy nie byłem związany z piłką nożną. Raz, parę razy sobie pograłem, mając dziesięć lat, ale bardziej jednak siedziałem w klimatach koszykarskich, jak nasz kolega tutaj. Ale wydaje mi się, że Barcelona jest takim spełnieniem marzeń, że to jest już taki ostateczny przystanek. Ja mam przynajmniej takie wrażenie. Czy dla ciebie to jest tak samo? Czy jest gdzieś jeszcze dalej jakiś sufit, a to miasto jest tylko właśnie takim przystankiem na drodze, a nie tą metą?
No na pewno Barcelona to takie spełnienie marzeń i nawet teraz, gdy jestem w tym klubie i idę sobie do samochodu i widzę logo Barcelony i tak sobie zawsze myślę, że, że coś, to jest coś wspaniałego, coś, z czego jestem bardzo dumna i, i wdzięczna za to, że jestem, jestem w tym klubie, że, że mogę doświadczyć tego, tego historycznego klubu, bo jest to historyczny klub, który, no, który jest, jest wspaniały i chcę tego doświadczać, chcę uczyć się tego stylu gry, stylu życia i jestem szczęśliwa, że tutaj jestem.
A jak mieszkańcy Pęgowa zareagowali na twoje dołączenie do Barcelony? To jest bardzo mała miejscowość w powiecie poddębickim, w województwie łódzkim.
siedemdziesiąt mieszkańców.
siedemdziesiąt mieszkańców, więc na pewno wszyscy ci kibicują. No i no, jak to wygląda, jak na przykład wracasz do Pęgowa, do domu na, na święta czy na cokolwiek? Jak to wygląda, powiedz mi?
No są, <clears throat> wszyscy są bardzo, bardzo dumni. Jesteśmy małą wioską, która właśnie mieści się blisko Uniejowa i też, i też Pęgów i cały, cały Uniejów jest bardzo dumny z tego, że, że gram tutaj w Barcelonie i nie tylko. Już byli dumni, gdy, gdy wyjechałam do Konina, później gdy grałam w Wolfsburgu i teraz oczywiście w Barcelonie. Wszyscy, wszyscy mocno kibicują, gdy wracam do domu na święta, czy też na okres gdzieś tam wakacyjny. W tym czasie często gdzieś tam organizowane jest takie ognisko wsiowe, dlatego wszyscy gdzieś tam wspólnie się spotykamy, dużo rozmawiamy i, i cieszymy się z, z takiego wspólnego czasu.
Bo zaczyna...
Jeździłaś, jeździłaś na termy do Uniejowa?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
To nie jeździł.
Kąpałaś się w piwie i w czekoladzie?
Tego jeszcze nie doświadczyłam.
No. Zaczynała swoją karierę w Orlętach Wielenin, potem był Medyk Konin i, i potem trafiłaś do Wolfsburga i potem do Barcelony. Jak myślisz, czy twoja historia właśnie jest taką inspiracją dla młodych ludzi, którzy grają w zespołach typu właśnie Orlęta, Wielenin, różnych takich małych miejscowościach, że jak będą starać się, będą trenować, będą poświęcać się temu sportowi, to mogą nawet zawędrować do Barcelony?
Ja mam taką nadzieję, że, że ta historia i ta cała moja droga będzie inspiracją dla, dla małych dziewczynek, które zaczynają grać w piłkę, ale nie tylko dla dziewczynek, i dla chłopców, i też dla innych dyscyplin, które, no, które gdzieś każdy myśli, że trzeba pochodzić gdzieś tam z, z dużego miasta, mieć jakieś duże możliwości, ale, ale to nieprawda. Ja też w swoim jakby swojej drodze trafiłam na niesamowitych ludzi, trenerów i myślę, że tutaj też jest taki klucz, który, który bardzo pomaga w tym, aby, aby się rozwijać i, i gdzieś tam podążać tą, tą, tą drogą.
A powiedz mi, jaka, jaką widzisz różnicę, i ja nie mówię tutaj, nie mówimy tutaj o Polsce, już zaraz powiem, o co chodzi. Jaka jest różnica między mentalnością zarówno tą szkoleniowo-piłkarską, jak i też zwykłych ludzi na ulicy? I chodzi mi tutaj o Niemcy w porównaniu do Hiszpanii, do Barcelony konkretnie. E, czy, bo grałaś w Wolfsburgu przez parę lat, więc na pewno dostrzegasz to, że zarówno w piłkarskiej tej sekcji, jak i tej ludzkiej na ulicy jest trochę inaczej.
No tak, oczywiście gdzieś Hiszpania i, i kraj niemiecki różnią się oczywiście. Gdzieś w Niemczech zawsze wiemy, że Niemcy słyną z tego, że są bardzo, bardzo ułożeni, bardzo gdzieś tam tacy sfokusowani na tym, aby wszystko było ułożone. Tutaj, tutaj jest taka większa, większy luz, co, co też oczywiście jest, co bardzo mi się też podoba. Myślę, że ten balans pomiędzy takim, takim ułożeniem, a, a też luzem jest, jest bardzo dobry. A jeżeli chodzi o piłkarskie aspekty, to jeżeli chodzi o taki trening, intensywność <clears throat> treningu, to, to ta intensywność jest na bardzo zbliżonym poziomie, jakby nie nawet na tym, na tym samym, bo, bo Wolfsburg to też był jeden z najlepszych klubów, jest jednym z najlepszych klubów na świecie. Ale jeżeli już chodzi o takie aspekty stricte taktyczne, techniczne, to, to tutaj, tutaj się różnią różne aspekty, bo jak wiemy, Hiszpanie lubią grę techniczną z dużo małymi podaniami, tak jak na małej przestrzeni, aby gdzieś później znaleźć tą przestrzeń w drugim sektorze boiska i tutaj myślę, że to właśnie najbardziej rzuciło mi się na początku właśnie tutaj w oczy.
Wszystko?
A gdzie się lepiej mieszka?
Tak.
W Hiszpanii cieplej chyba.
Ja wiem, że cieplej, ale wiesz, niektórzy wolą też zimniejsze klimaty. Gdzie, gdzie ci się lepiej mieszka tak po prostu?
Nie, nie, tutaj nie będę jakby wybierać, bo w Wolfsburgu też bardzo dobrze mi się mieszkało, też do, bardzo dobrze mi się żyło. Byłam tam przez dziewięć lat, dlatego nie będę wybierać, bo, bo tutaj i w Barcelonie, tam i w Barcelonie tutaj teraz żyje mi się bardzo dobrze.
Wszystko wskazuje na to, że będziesz jedną z trzech osób o polskim pochodzeniu w Barcelonie, no bo jak wiemy o Wojciechu. Czy jest to dla ciebie też jakaś fajna sprawa, że będziesz mogła występować w tym samym zespole co Robert i, i Wojtek?
Oczywiście, oczywiście, że tak, bardzo się cieszę, że
To jest najbardziej polski klub w Hiszpanii.
Tak. Polska przejmuje Barcelonę.
Dokładnie.
<laughs> tak, i jeszcze mamy dwie, dwie dziewczyny, które grają w Barcelonie B, dlatego Barcelona bardzo robi się, tak jest, Polska i bardzo się z tego cieszę, że jakby Wojciech, mam nadzieję, że już niedługo dołączy do, do Barcelony i, i będę też mogła pójść na mecz właśnie męskiej drużyny, usiąść i oglądać Polaków, jak, jak robią wielkie rzeczy dla Barcelony.
Czyli jest pięć osób będzie. Jak tak dalej,
To jeszcze sześć, jeszcze sześć osób i będzie cały skład, jedenaście, jedenastka cała.
ale jak tak dalej pójdzie, to nie wy będziecie uczyli się hiszpańskiego, tylko oni polskiego się będą uczyli.
Dokładnie, Katalończycy mają teraz nakaz uczenia się polskich słów, polskich, polskich zdań. Zdecydowanie po tym, co się dzieje w tym momencie. A skoro już wspomnieliśmy Roberta, jakie są szanse, że to, co zwykle umykało Robertowi, koło nosa na rzecz piłkarzy, często Barcelony, trafi do ciebie? Mowa tutaj oczywiście o złotej piłce.
<laughs> Tak, w tym roku zostałam ponownie jakby nominowana do, do Złotej Piłki. Ja jestem bardzo te, z tego dumna, że już jestem nominowana. Oczywiście nawet nie myślę o tym, jakie są, są szanse, czy, czy nie ma szans do wygrania, bo jestem dumna z tego, że jestem już w tym gronie świetnych zawodniczek i, i jest to motywacja do tego, aby cały czas ciężko, ciężko pracować i dawać siebie wszystko na każdym meczu i, i jakby nie myślę o tym, do kogo trafi Złota Piłka. Oczywiście mam nadzieję, że trafi do mojej koleżanki z zespołu.
Ja nie śledzę jakoś bardzo piłki nożnej i powiedz mi, jak to wygląda w La Lidze żeńskiej? Tam też jest El Clasico i tam też o mistrzostwo co roku walczy Real z Barceloną?
Tak, w ostatnim roku jakby Real też bardzo mocno postawił na kobiecą, kobiecą sekcję, ale no w, ta, w poprzednich latach naprawdę Barcelona wygrywa jakby tutaj La Ligę z dużym jakby takim większością liczbą punktów. Ale zobaczymy, jak będzie, jak będzie w tym roku. Oczywiście zawsze ten kolejny rok jest, jest nowy, trzeba walczyć od, od samego początku o, o zwycięstwa i, i to się okaże gdzieś tam w późniejszych, w późniejszej, w późniejszym czasie właśnie tej La Ligi.
Ale jeszcze chyba Atletico, nie? Dosyć im dobrze idzie w tym sezonie.
Tak, Atletico, właśnie Real Madryt, one też bardzo dobrze rozpoczęły ten sezon, dlatego mam nadzieję, że, że będzie to emocjonujący sezon i, i będziemy walczyć o to mistrzostwo właśnie z tymi drużynami.
A jeszcze właśnie a propos tego, tego, tej Barcelony, powiedz mi, czy czujesz się gwiazdą tam, czy jak idziesz po ulicy, może nie tak jak u siebie w domu, gdzie masz siedemdziesiąt mieszkańców, gdzie każdy cię zna, ale czy często cię zaczepiają ludzie i rozpoznają cię i, nie wiem, chcą autograf, zdjęcie?
Oczywiście gdzieś tam ludzie rozpoznają, ale jakby nie podchodzą też zawsze gdzieś tam i myślę, że to jest miłe, że gdy wyjeżdżam właśnie z, z ośrodka treningowego też jakby dużo, dużo, czasami mniej osób czeka, czeka na autografy i gdzieś tam staram się zawsze zatrzymywać, bo, bo sobie myślę, że ja w tym wieku też czekałabym na, na to, aby któryś ze znanych piłkarzy dał mi, albo piłkarki dał mi, dał mi swój autograf, dlatego zatrzymuję się, ale myślę, że no i oczywiście jakby tutaj kobiecy futbol w Barcelonie jest bardzo, bardzo popularny i, i też można to właśnie dostrzec na własnej skórze, ale oczywiście jest to bardzo, na razie bardzo gdzieś tam spokojne.
Jeżeli chodzi o piłkę nożną, no to Real oraz Barcelona to jest taka topka, jeżeli chodzi o zarobki wśród panów. Czy tak samo jest w żeńskiej piłce, że właśnie w Barcelonie zarabia się najlepiej?
Tego nie umiem, nie umiem powiedzieć, bo, bo nie wiem, jak się zarabia w innych klubach i jakby to za bardzo mnie nie interesuje.
A dobra, ale jednak jest to interesujący temat tak w ogóle, jeżeli chodzi o kobiecą piłkę i no w ogóle o kobiecy sport, bo wiadomo, że mamy nierówności w tym wszystkim i są takie dyscypliny sportu, jak chociażby tenis, gdzie te nierówności są już w pewnym sensie wyrównywane i praktycznie mamy bardzo podobne zarobki wśród tenisistek i tenisistów. W piłce nożnej raczej nie. Czy to się zmienia? Czy widzisz gdzieś tam pole do zmiany? Czy coś się dzieje w tym temacie? Bo ja pamiętam, że teraz nie mogę sobie przypomnieć, ty na pewno będziesz wiedziała, jak się nazywa, naj, przynajmniej nazywała najbardziej znana piłkarka ze Stanów Zjednoczonych. Jezus, jak ona miała kolorowe...
Megan Rapinoe.
Tak, Megan Rapinoe. No to ona bardzo mocno o to walczyła. I powiedz mi, czy coś idzie w jakąś dobrą stronę, czy nadal jest jakaś stagnacja i jest jak jest?
Myślę, że w tych klubowych jakby rozgrywkach to, to jest bardzo ciężkie. No, wiadomo, wiemy, że piłkarze zarabiają dużo, dużo więcej niż, niż, niż kobiety i, i tutaj raczej wydaje mi się, że nic w tym kierunku się nie zmienia, abyśmy Abyśmy zarabiali gdzieś tyle samo, może za kilkanaście lat to się zmieni, ale to myślę, że, że gdzieś tam powinnyśmy to wyrównywać, nie, nie że my idziemy do góry, tak jak zarabiają piłkarze, ale myślę, że my do góry i piłkarze na dół, to ewentualnie gdzieś tam by się to wyrównało, ale, ale myślę, że to jest bardzo ciężkie, bo wiemy też, no, ile ludzi ogląda generalnie piłkę nożną mężczyzn. Oczywiście piłkę nożną kobiet ogląda coraz więcej, coraz więcej ludzi, bo też wiemy po, po mistrzostwach świata, że te statystyki są bardzo, bardzo, bardzo duże, ale wiemy, że, że to jest ogromna przepaść i, i będzie ciężko gdzieś tam temu dorównać. Ale w, już w piłce jakby reprezentacyjnej wiele, może niewiele, ale już kilka reprezentacji kobiet i mężczyzn gdzieś tam wyrównało te płace, która, które płaci właśnie, no czy właśnie jeżeli chodzi o, o federację.
I tak powinno być, no bo jednak tre, tyle samo musi trenować mężczyzna i kobieta, tyle samo musi włożyć nakładu pracy, więc wiesz.
Tak, ale tutaj, tutaj mamy inne kwestie też tego, ile kto przynosi zarobku też, bo to...
No tak, właśnie chciałem spytać, jak wygląda frekwencja na meczach? Przychodzi komplet publiczności na mecze Barcelony żeńskiej?
Jeżeli, my też nie gramy na stadionie, nie na stadionie, który mieści czterdzieści tysięcy.
Mhm.
Mamy swój stadion kameralny, gdzie przychodzi sześć tysięcy. Oczywiście jest to praktycznie zawsze gdzieś komplet, komplet, ale no wiadomo, że jednak czterdzieści a sześć tysięcy to są całkiem inne liczby. Ale oczywiście, gdy, gdy gramy na, na dużym stadionie, czy to właśnie było w tamtym sezonie, jak Barcelona grała swoje mecze Ligi Mistrzyń i w tym roku pewnie też będziemy grały na stadionie olimpijskim, to, to przychodzą, przychodzą pełne trybuny. Dlatego gdybyśmy może grały co tydzień na, na dużym stadionie, nie wiemy, jakby to się skończyło i może też, też tych kibiców by przychodziło tak jak na, na mecze męskie.
No i super.
A powiedz mi, czy Polska to dobry kraj dla dziewczyn, żeby zaczęły grać w piłkę, czy nie ma tak naprawdę sensu i trzeba od razu walić za granicę, bo tam są szkoleniowcy, bo tam jest infrastruktura e, odpowiednia, czy jednak da się, znaczy no, no, na twoim przykładzie oczywiście e, możemy dojść do wniosku, że można zacząć i skończyć po, potem w Barcelonie. Natomiast tak ogólnie, jak myślisz, czy w tej chwili jesteśmy na tyle rozwinięci e, pod kątem e, przygotowania do e, żeńskiej piłki nożnej, że można, że mogą te dziewczyny startować normalnie w Polsce i tam szukać szczęścia?
Tak, myślę, że, że jest. Piłka nożna jakby kobiet w Polsce się bardzo rozwinęła też. Jeżeli chodzi o, o kluby męskie, otworzyły sekcje kobiece, tak jak Pogoń Szczecin, która w tamtym sezonie zdobyła mistrzostwo, mistrzostwo Polski, dlatego myślę, że naprawdę te, te dziewczynki, które zaczynają teraz grać w piłkę, mają mają bardzo dobre możliwości do tego, aby rozwijać się, rozwijać się w Polsce też, jeżeli chodzi o trenerów, trenerów, trenerki, które, które angażują się w rozwój kobiecy. Naprawdę warunki, które mamy w Polsce, myślę, że są na tyle korzystne i na tyle dobre, abyśmy naprawdę rozwijały te, te ma-, małe, małe dziewczynki, małe talenty, aby później grały w najlepszych klubach na świecie.
Mamy nadzieję, że twoja historia będzie inspiracją dla nie tylko dziewczynek, ale dla wszystkich młodych adeptów piłki nożnej, że można wylądować po latach ciężkiej pracy w Barcelonie. Chcemy na pewno, żebyś pozdrowiła od nas Roberta i Wojtka, tak?
Zdecydowanie.
Możesz przekazać im, że kanał Zero ich serdecznie pozdrawia.
Tak, powiedz im, że będzie dzisiaj materiał o nich.
Tak, tak, <laughs> możesz ich pozdrowić.
<laughs> U mnie na kanale.
I dziękujemy ci bardzo za załączenie.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.